Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Silverek, a oto kolejny odcinek trzeciej ery. I na start odkryto Cirith Ungol. Odkryłeś Cirith Ungol. Cirith Ungol jest twierdzą zbudowaną przez ludzi z Gondoru tuż po wojnie ostatniego sojuszu. Cirith Ungol chroni przejścia zarówno z i do Mordoru. Każdy, kto przebywa i opuszcza Mordor, musi przejść nad czujnym okiem wieży. Pod czujnym okiem, a nie nad czujnym okiem. W rozległych podziemiach fortecy żyje wielki pająk nazywany Szelobą. Okej. I zwołano dżihad na Minas Morgul. Oczywiście zamiast dżihad powinna być ta wojna sojuszowa, ale to jest mały błąd w tłumaczeniu. Jednakowoż... Mówiłem, że nawet Minas Tirith najpewniej upadnie. Coś czuję, że miałem rację, jak to mówiąc. No i jak zwykle masa jednostek do przyniesienia, więc dajcie mi sekundeczkę, bo przecież na wizji nie będę tego robił, gdyż zajmie mi to co najmniej kilka minut. Może dwie, może trzy, coś takiego. No dobra, wojska porozsyłane. Tak w ogóle to pamiętacie czasy, gdy nasze państwo, przepraszam bardzo, imperium, zarabiało jeszcze mniej więcej 120 tysięcy na czystą naturę? Tak? Ja też nie. Jednakowoż aktualnie zarabiamy około ćwierć miliona, więc... Okej, jak na mechanikę Medievala jest to specyficzna suma pieniędzy, ale spoko. Dzięki temu przynajmniej możemy być pewni, że nasze imperium nie jest jakieś malutkie. Tutaj widzę, że w ogóle Rohańczycy chyba chcą ostry wpierdziel ode mnie. Gdyby nie Harad, to chyba bym zajął im to miasto i powiedział, kazał oddać, bo jak widzicie, no... W blokowaniu mnie! Świetna zabawa. To są po prostu natrętni. Oczywiście cała masa konstrukcji też, bo bądź co bądź kazałem mi trochę wybudować, ogłoszenie frakcji, kolejki skradzione. Nic dziwnego, bo wydajemy na konstrukcję dziesiątki tysięcy w skali tury. Śmierć nachodzi kraj, Buzradum. Ciekawe dlaczego akurat Buzradum, nie wiem. Mam wszędzie praktycznie wszystkie budynki pobudowane, więc mało możliwe, że jest jakiś event spowodowany brakiem odpowiedniej opieki zdrowotnej. Po prostu chyba przypadek i tyle.
Aye, sire.
Smutny przypadek. Dobra. Wszystko tu jest, wszystko tu jest. Jeszcze się niby tam jeszcze konstruuje, więc może gdzieniegdzie brakować tych budynków.
Take a keen set of eyes to spot us here, sire.
Rohan, naprawdę mnie wkurzasz.
Tired of ordering your own forces about, eh?
Wkurzaj mnie dalej, a cię wymarzę z mapy. Jesteś tak mały i tak słaby, masz tylko 4 armie, że to nie jest dla mnie duży problem, Rohanie.
Aye, Lord.
Ja ci nie polecam Krasnoludzkiego Imperium denerwować. Przez takie właśnie blokowanie przestały istnieć wysokie elfy i Arnor, więc tak. Jesteś na najlepszej drodze do samozniszczenia. To dobry pomysł.
Aye, Lord.
Definitywnie jestem jak najbardziej za. W sumie nie jestem, bo mi to wkurza, ale...
Aye, sire.
Jak tak dalej pójdzie, to po prostu ich zniszczę, bo zniszczenie to jest dla mnie po prostu pstryknięcie palcami, więc czemu nie? Choć pstrykać palcami za bardzo nie umiem, ale...
To tylko takie przysłowie. Taka aluzja. Dobra, takie porównanie, o. Panowie, jednakowoż póki co wy proszę tutaj idźcie. Gdyż te miasto Mordoru oczekuje na wasze przybycie. Oczekuje, że tutaj z chęcią zajmiecie. Ty też tam idź, czemu nie? O, to jakieś kopalnie w ogóle czegoś są. Kopalnie srebra, ładnie. Silverkowe. Kopalnie silverków, bardzo dobrze. Droga zablokowana, kapitan Narwi. Oczywiście, że tak. Ja mówię, ten Rohan mnie wkurza. Im serio to jest zaraz wezmę. Ile mają prowincji? Raz, dwa, trzy, cztery. Na pewno cztery, tak? No to w takim razie Rohan jest do zjedzenia w sekundy. Najpewniej około czterech mają, może pięć, może to jest piąta jeszcze ich. No w takim razie Rohan, kurczę, czemu pieczone, no jeżeli będziesz mnie blokował tak dalej, to znikniesz. W tajemniczych okolicznościach. I nikt nawet... A to jeszcze mają jedną prowincję, w sumie mają dużo tych armii jednak. Się rozwinęli, pierdzieleni, no. Trochę Mordor jakby odciągnąłem i już panują po prostu. Rohańczycy niszczą światy. No i wiecie co, teraz w ogóle tak przewijanie, które jest już szybsze niż było kiedyś, ponieważ może faktycznie mamy teraz milion oddziałów, które przemieszczają się po całym pierdzielonym państwie, ale jednak jest taka sprawa, że poza
Setting up
tym bardzo krótkim przemieszczaniem praktycznie nikt już tur nie wykonuje, bo Rohan no to tam coś tam robi czasem, ale nie jest zbyt duży, Gondor też nie, a leśne elfy też za wiele nie robią, kto zrobi to Harad i Mordor, no i ja. Harad i Mordor to tak trochę no... Tylko dwie frakcje, które jakoś tak dłużej zajmuje przewinięcie ich. Więc teraz przewijanie tur stało się całkiem przyjemne, gdyby trwało tyle od początku. To szczerze pewnie bym nigdy tego nie wycinał, ale no cóż. I tak będę to wycinał, bo to jednak widzieliście. Zwłaszcza moja część tury końcowa ma troszeczkę czasu, zanim się przeminie, więc ta. Ale to wycinał i tak, ale jednakowo teraz stało się to troszeczkę milsze, bo wcześniej to trwało dużo więcej czasu. Aż inne frakcje się ruszyły, a teraz za bardzo nie ma innych frakcji. Produkcja Gondor pierwszy. Tego się nie spodziewałem zobaczyć. Chyba Gondorowi zdechło aż tyle armii, że po prostu mają chory dochód. W sumie to jest bardzo możliwe. W ogóle ile dowódców mi dojrzało w jedną turę, to jest jakieś niepojęte. To jest jakieś... Ja mam armię dowódców! Wy tego nie widzicie, ale jakby tak policzyć wszystkich dowódców z mojego państwa, to jest ich pewnie z trzy dobre armie pełne.
March no further today.
Mimo tego, że na froncie ich brakuje. To jest w ogóle najlepsze w tym wszystkim. Na froncie brakuje dowódców, a ja mam trzy pełne armie dowódców, tylko są po miastach porozkładani. O, kolejny. To masz w ogóle fajną brodę. A, bo to jest Tiruk. Okej, poznaję Tiruka. Bombur, Bombur, słuchaj, też tu na front idź. I kto jeszcze tu jest? I Tog coś tam. Ty idziesz tutaj na front, dobra. Porozkładaliśmy ich. A jeszcze raport rekrutacji, to dajcie mi sekundę, bo <laughs> poza generałami trzeba jeszcze jakieś wojsko porozkładać. No dobra, wojska porozsyłane i przy okazji raport budowy, też jakby nie spojrzeć, mega sensowny. No ale cóż, to są właśnie plusy wielkiego państwa. Że na wszystko są pieniądze. Jednakowoż problemem jest to, że siły zaczyna brakować już do roboty w tym państwie.
No ale cóż, z tym ciężej wygrać. No i ta armia Rohanu po raz kolejny mnie skutecznie blokuje. Tego ja sam w ogóle nie tykał, ale gra mi zaproponowała misję, więc już chciałem tyknąć. Ale no cóż. Jak widzimy, Rohan skutecznie próbuje mi to uniemożliwić. Póki co jednak, panowie.
Closing in the enemy.
No w sumie można od razu maszynę karę zrobić, żeby ktoś tam je miał na wszelki wypadek, żeby nie było znowu, że Silverek zapomniał o maszynach. Panowie, jedna z najcięższych fortec zdobycia, czyli Dol Guldur, zaprasza. I liczy, że skutecznie ją zajmiecie. Nie, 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 panie. Nie tu idziesz, tylko idziesz tu. Brawo. Very well, dokładnie. Bardzo dobrze. O, ty możesz dołączyć do kogoś. No tu brakuje nam trochę jednostek. O, akurat ty się wyrównałeś, to jest pięknie. I ty możesz dołączyć do tego. Dobra. Wszystko ładnie. Ty też do nich dołącz, bo to jeszcze chyba kapkę ziemi Mordoru jest do zajęcia. Ty również. Bardzo ładnie. O, tutaj nic. Tutaj, o, już pełna armia Mordoru tutaj podeszła. Niedobrze. Niedobrze, przez tych Haradczyków Mordor się zaczyna... <laughs> Chciałem powiedzieć, że Mordor zaczyna się panoszyć, ale jak patrzę, jak Harad się panoszy bez panoszenia się, to jednak Mordor nic nie robi. Jeżeli to jest tylko kawałek wojska Haradu, to nie jest całe, to po prostu... Ja nie wiem, co ja tu zrobię. Już ten Harad tak się przykokcił przez to, że żadnej wojny nigdy nie prowadził i tylko rozwijał się gospodarczo, że masakra. Chociaż w sumie no taki rozwój to tak troszeczkę jest głupi, ale Harad ma wielkie ziemię od początku. Mało tego, przez większość czasu był wspierany. Nie wiem, czy z kim bić za bardzo. To jakaś w ogóle osada jest.
Approaching to engage the enemy, sire.
Cześć, osado. Oj, to może być problem zdobyć.
Sire.
Niby orkowie na mnie równie mają dowódcę, więc oblegajcie ich, panowie. Tam jakieś wsparcie by się... W ogóle tej włości nie zauważyłem. Ominąłbym włość Mordoru, nawet nie wiedząc. Nie za bardzo znam tą część mapy, bądź co bądź nigdy na niej nie walczyliśmy. Tam nie tylko Mordor siedziałem, Mordorem nigdy nie grałem, więc no cóż. Dobra, droga zablokowana, kapitan Narwi, no i Ruńczycy też tam siedzą, a aż tak głęboko raczej nie wchodzą, jak nie mają wojny z Mordorem. A wojna z Mordorem grając runem raczej to zbyt często też nie należy. Tak samo wojna z takimi elfami albo z Arnorem grając krasnoludami, ale... <laughs> Krasnoludy mają specyficznego przywódcę. Krasnoludy mają bardzo imperialistycznego wodza. Póki co jednak cięcie, bo Turka troszeczkę się jednak będzie przewijać. Hu hu.
Pull back and regroup.
Hu hu. To się nazywa epickie starcie. Na miarę 390 tury. 23 kontra 657. Przepraszam, no musicie umrzeć z tej biednej krasnoludy, no. Posłałem was na zwiady. No niestety, byliście tacy troszeczkę, no.
W niezbyt dobrej sytuacji. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz, prawda? No co zrobić, jak niby najgłupszy set świata, ale jednak w tym wypadku sprawdza się dość dobrze. Ktoś z was miał maszyny, prawda? Nie zapomniałem znowu o maszynach. Na szczęście nie zapomniałem chyba. Dobra. 3000, 2000, ale to jednak jest wojsko zupełnie innej klasy.
Aye, sire.
Wojsko orkowe musi być przynajmniej dwa razy takie, żeby mi dorównać. Bo bądź co bądź mają dwa razy więcej jednostek w oddziałach. No cóż. Zapraszam tutaj, ilu się was da. Naprawę proszę od razu. Konstrukcje wszystkie możliwe. Z browarem na czele oczywiście. Te miasto mnie trochę wkurza, że zostawiłem. Teraz nie mamy tam jakiegoś mocnego wojska.
My king.
Weź ty tam pójdź i pomóż z tym.
Engage the enemy, sire.
Bo ja tych sił jest małe jak na podbój jakiejś ziemi Haradu. Ale raczej to jedno miasto się uda podbić tą jedną armią. Może to ich zmusi do przejścia na tą stronę. Fajnie jakby tak przez cały Mordor przeleźli, mieliby problem zapewne z tym. No i kolejny raport rekrutacji, więc znowu na sekundeczkę cięcie. No dobra, wojsko ogarnięte, teraz mamy Ayer Róg. Ogłoszenia frakcji, kolejki skradzione, najbardziej zwinięta frakcja, znowu my, bardzo dobrze. No wracamy na wszystkie pierwsze miejsca, chociaż w finansach słabniemy, ale cóż, no mamy wydatki swoje, prawda? 22 tysiące na rekrutację, 37 tysięcy na konstrukcję, to nie są skromne pieniądze. Śmierć nachodzi kraj, twoja armia rozproszyła się, kapitan Warim. Takie to smutne. Naprawdę. Smutek mi ogarnął. Ta część została ogarnięta. Tu już kolejne armie się zbierają, bardzo dobrze. Niech się łączą, proszę bardzo. Ale dowódców. Dobra, dowódców to może zostawmy trochę, weźmy tylko jednego. No i ty z tym wsparciem ruszaj. No właśnie w tym kierunku. Ciebie nie wiem, czy chcę posłać na tego gościa. No on nie ma tej dobrej armii, te nawet miałaby jakieś szanse z tą jego, ale... Po co walczyć, mi się to nie opłaca w tym momencie.
My king.
O, ty zapewne mi nie odpuścisz, więc spadam stąd, nie wykonam tej misji i tyle. Zbieramy teraz siły przy Kuwagaszu, żeby pomóc jeszcze tym przy Dol Guldur. Chociaż kto wie, czy będą potrzebowały wsparcia. Może to będzie już siła antyharadzko-mordorska na tę ziemię? Kto wie. Całe szczęście Harad ma problemy z przemieszczaniem się, jak ma tyle armii. Tak samo jak ja miałem nieraz problemy, gdy miałem aż tyle armii. Jak się ma aż tyle armii, już tak się trzeci raz powtórzę, przemieszczanie się nie należy do prostej rzeczy. Po prostu jak się ma dużo masy, to się ciężko chodzi.
Aye, Lord. Onward.
Tak to można najprościejszymi słowami ująć.
Closing in the enemy.
A ty, panie, proszę spadać mi stąd. Ty możesz dołączyć do oblegania. Nie masz z nim walczyć.
<sighs> Świetnie. Jak to w ogóle jest możliwe, że on został odepchnięty i zrobił pułapkę? Szybki. Szybki gość. Nie ma co. Od razu z odepchnięcia pułapkę zrobił. To się nazywa niezły refleks po prostu. No widać, że dowódca pierwsza klasa. No ma dużo gwiazdek, więc no trochę to ma sensu. Dobra, wyjdźcie tutaj. Wy w sumie to stójcie, bo wy jesteście w tych formacjach fajnych. Stop! I jedziecie. Wy też stop! A nie, wy jesteście po tej stronie. Myślałem, że wy jesteście tutaj. No to tutaj też się oddział jest. A, żelazna straż. Aha, czy są tutaj dwa oddziały panów mini-sauronów i jeden oddział... Okej. Jeden oddział po prostu mistrzów nad mistrzami. W takim razie blokować, atakować, atakować. A wy od tej strony wchodzicie. Dobra, bronić się panowie! Czemu oni w ogóle nie rozprostowali tych swoich włóczni? Jakiś lak umysłowy macie, czy jak? O, tak powinniście się w tamtych też wbić. Nie wiem. Myślałem, że oni już są ustawieni w tę formację, a oni nic. A oni stwierdzili, że nie, bo nie. A dlaczego? Bo nie. Ci ich otaczają, bardzo ładnie. Ci tutaj też tych. Panowie tędy musicie przejść jednak. Planowałem, żebyście tędy przeszli. Ale to już ci zaczęli walczyć. Ładnie, domykać ich tutaj. Niby jeden oddział na jeden, ale <laughs> mój ma więcej jednostek niż ich, mimo tego, że ich jest orkowy, więc te... Taki to oddział jak nie oddział po ich stronie. Trochę miotaczy mają. Tutaj największe przerąbanie ma ten oddział, co tam stoi. No ale cóż, zapali nas w takiej pozycji, a nie innej. O, ci już niestety się walkę wplątali, więc raczej będzie problem ich stąd wyciągnąć. To niech dobiją tą resztkę, bo to jest słaby oddział, to w mig dobiją. A przy okazji jeszcze drugi oddział do flankowania uwolnią. Dobra, tu pomóżcie. Te strzelcy i tak mało robią, bo są to strzelcy orkowi, są to strzelcy bez jakości, tylko polegający na ilości, więc... Wkurzający, ale w tej fazie gry już niezbyt groźni. Bo w wcześniejszej fazie gry coś takiego jest groźne, bo był w stanie stopować całą armię samemu. Czy całą armię. Oddział był w stanie stopować oddział, a też oddział się nie mógł ruszyć, bo jak ich jest dwa razy więcej, to wiadomo. Ale w sytuacji, gdzie tutaj kilka oddziałów się bije, nie ma problemu z tym żadnego. Dobra. Panowie, ładnie. Ci już rozwaleni? O, dwóch zostało, zaraz padną w takim razie. Jestem ciekaw, czy jakbym puścił ich na bieg, to czy oni byli zgnietli po prostu. Pewnie tak, więc zróbcie to. Zgniećcie ich. Bo to chyba nie jest gwardia ta generalska, raczej nie. No ale pytanie, który oddział w ogóle jest generalski? Tam był generał, czyli ktoś oddział jest generalski. O jest, urkowa straż przyboczna. Dorwać ich proszę. Wy też panowie, proszę iść tędy.
General lies dead. We have set the
Dobrze jest. To jest potęga panów z Gundabadu. By zaś tędy i pomóc tamtej fronce tutaj. Panowie, mini Sauronowie, proszę tędy. O, jak smutno, gdy uciekają wrogowie. Ciekawe, że oddział ucieka, mimo tylko, że ma 34 członków, a to jest bardzo mocny oddział, więc on nie powinien uciekać, mając jeszcze 34 członków, ale cóż. Najwidoczniej byli bardzo związani ze swoim wodzem i już bez niego nie chce się im walczyć. Stwierdzili, że a, pieprzyć Saurona, idziemy na wakacje. Czas to pieprzyć, czas wyjechać w Bieszczady. Stwierdzili, że Bieszczady to jest ich cel na ten moment i oni mają wszystko pozostałe w nosie. A tu widzicie, jak wygląda jeden oddział orków. No dwa są dwa. Ale <laughs> jednak to jest chore. I znowu Gwardia Morona. Mój ulubiony oddział oficjalnie. Gwardia Morona. Nie wiem, czy to jest Maron, czy tam Maran w ogóle, Moranon, ale Gwardia Morona brzmi co najmniej humorystycznie. Młotocierżcy może nie, ale wy byście mogli tamtych panów jednak troszkę pobić. Bo inni nas strzelają, abyście byście troszkę poodganiali. To już nie trzeba więcej wojska, żeby tych panów zgnieść. O, jak smutno, że Gwardia Morona się połamała. Została złamana.
The enemy are badly bloodied. They have lost half
Niczym złamana klinga. Heheszki. Bardzo śmieszny żart. Bardzo śmieszny żart tematyczny. Jakby na tematyce YouTube'owej. Ale panowie, a wyjazdem w nich! Pięknie! Toporki w brzuszki, bardzo ładnie. Brzuszki, pępuszki, odrąbaliśmy im sauronowską pępowinę. I dobra, mordować to, co zostało. Koniec walki. Pięknie. Kto tam może? O, wy się tymi zajmijcie. Wy na tamtych idźcie też, proszę bardzo. I możecie wyłączyć swoją super imba mega formację. Kto się jeszcze na moralach trzyma? A, Gwardia Morona. Dobijcie Gwardię Morona. I pewnie łucznicy jak zwykle, no oczywiście. Ma tą końcówkę wytnę, bo tutaj będzie już tylko i wyłącznie chyba ganianie miało jakikolwiek środek czynny. A ganianie nie należy do najciekawszych momentów bitew w Total Warze. No chyba, że macie <laughs> kawalerię. Wiadomo, że też nie jest ciekawy, ale chociaż w sumie jest ciekawy, jest bardzo satysfakcjonujący. A póki co jednak cięcie, spotkamy się za chwilę. No i dobra, bitwa zakończona. 880 za prawie 200. Powiedziałbym, że nie jest super, ale jak na fakt, że nie mieliśmy okazji się za dobrze rozstawić. No powiedzmy, że gdzieś tam to ujdzie tam w granicach rozsądku jeszcze. Uważały, że nikt prócz nich samych nie potrafi wytwarzać czy gromadzić niczego wartościowego. Jeśli natomiast ktoś obcy posiadał jakiekolwiek precjozja, twierdzili, że musiał to te dobra kupić od krasnoludów albo je im ukraść. Gandalf o krasnoludach. Aha. Czyli ogólnie krasnoludy stwierdziły, że mają monopol na wszystkie ładnie wykonane dobra.
W sumie gdyby nie elfy, to by mieli, no ale cóż, no elfy w Śródziemiu OP niestety. Elfy, ukochana frakcja po prostu Tolkiena, proszę bardzo, potwierdzone info. Nawet w cytatach jest potwierdzone. W cytatach. Dol Guldur, splądruj! Wracamy tutaj po tylu latach! Witam znowu, Dol Guldur! Witamy to miasto bardzo serdecznie. Kapitana Lunguna też witałem bardzo serdecznie. Do widzenia panu. Tu jeszcze jakaś forteca jest. Kapitanie Older, podejdź do niej. Gamil, szpiegu, sprawdźcie, tam żołnierzy jest. Niedużo. Okej, w takim razie was wszystkich zapraszam do Tanga z tą fortecą.
Closing in the enemy.
I to będzie chyba ostatnia ziemia należąca do Mordoru w tym rejonie, w rejonie Puszczy. Bo tą chyba już zajęły elfy. A nie, jednak nie. Przesmyk Mrocznej Puszczy jeszcze. Chociaż to jest w sumie część tego. Centrum jest nasze, tylko przesmyk nie jest nasz. I rubieże. Aha, czy tu jeszcze jedna ziemia jest. Rubieże i przesmyk. To są jeszcze ziemie mordorskie. Nie będę stawić to elfom, ale czy ja ufam, że elfy sobie dadzą radę? Są jedyne przydatne elfy, bo są elfy leśne, ale... Dalej to elfy. OP, ale bez mózgu zupełnie. To się mówi, no, huk, że ładne jak... No, nieważne. Nieważne, zakończmy tule, nic nie było, miałem dziwny cytat, nieważne, skończmy to cięcie i spotkamy się za chwilę. Nie.
We understand very well.
Jakby to był Harad, to bym przyjął bez problemu, ale od Mordoru? Bez żartów. Naprawdę, Mordor, jesteś żałosny. Sam wypowiedziałeś mi tyle razy wojnę i ja musiałem prosić o zawieszenie. To raz ci powiedziałem, że masz, bo przyjmowałeś zawieszenie bardzo często, więc... Raz powiedziałem, masz, proszę. Ale teraz, stary, upadasz, nie? Że nie ma żadnej wartości. Nie mam powodu, żeby zawieszać z tobą broń. Wybacz, takie życie. No dobra, wojsko porozsyłane. I teraz tak, po pierwsze, kapitanie tutaj. Po drugie, traninie tutaj. Po trzecie, kolejny kapitanie tutaj. Po czwarte, jeszcze ten kapitanie tutaj. I po piąte, jeszcze ten kapitanie tutaj. Bardzo ładnie. Jestem ciekaw, gdzie jest ta ostatnia forteca. Pewnie to jest ta, zgaduję. Mój szpiegu. Można mi to potwierdzić? Możesz. Jest to Ostglain. Ostingale. No nie jest zbyt duża osada, więc nie będzie raczej z nią większego problemu. Chociaż garnizonu tam trochę jest, ale...
At your service.
Te wojsko jeszcze powinno dać radę. Jak tam z Haradem? <laughs> Te. Gondor ma taką fajną rzecz, że ma tą swoją rzeczkę tutaj, która pozwala mu, no, jakby, no, pozwala mu blokować Haradowi wykorzystanie jego pełnego potencjału. Gdyby to było więcej otwartego terenu, jak na przykład w tym miejscu, o tu gdyby było takie otwarte terenu jak tutaj, to Harad byłby nie do pokonania dla Gondoru i by go zniszczył. A tak Gondor dzięki przewadze pozycyjnej ma jakieś szanse. Właśnie tylko armie jakościowe są lepsze od ilościowych w Medievalu.
To jest jedna z tych rzeczy, przez które właśnie jest taki dysonans między tymi wojskami. To oczywiście jak zwykle mały błąd z mojej strony, złe kliknięcie. A nie ma sprawy, my sobie jeszcze poradzimy. Tutaj też sobie poradzimy. Cześć Haradzie, jak tam u ciebie? Zobacz, oblegam ci jedno miasto, może przyjdziesz, a może zgodzisz się na jakiś handel czy coś? Czy nawet najbardziej ten rodzaj bym chciał. Pewnie nie. Raczej nie. <laughs> Wspaniale. Tak, więcej tych cytatów trzeba zrobić w tym odcinku. Więcej nawiązań. Bo już jakby raczej nie, bo to było za mało. Które non-stop powtarzam. Ty tutaj może nie atakuj na razie, no nie ma sensu, że tego bokiem się to nie opłaca. Można nawet tu podejść chwilowo. I tam Mordor sobie stoi, nie wiem, bo co ona tu stoi, niech se obserwuje, jak tam świat się rozwija. Niech zbiera kwiatki czy coś, nie wiem co ona tam robi. Może gra w Don't Starve'a i zbiera jakąś trawę czy coś, marihuanę. Wszyscy wiadomo o co chodzi ogólnie. Czy tutaj jeszcze jakaś ziemia mordorska jest? Chyba nie jest, tylko ta jako ostatnia. Czy od zajęcia tej ziemi mordorskiej już wejście do Mordoru jest czyste od tej strony? Od tyłu już w ogóleśmy weszli do Mordoru. No, jak się pierścień nie zajdzie, tak powiedziałem, zajęcie do Baraduru, nie do Guldur, Barad-dûr właśnie, bo do Guldur jest nasze, no to traktujemy jako koniec serii, bo no po prostu... No nie wiem, co się stało z tym pierścieniem. Już mi się wydaje, że jednak ten event powinien się pojawiać. Nawet jak nie od razu, to jednak już trochę tego czasu minęło, no. Evencie, halo. Evencie, halo, obudź się. O wielki evencie z pierścieniem. Powiedz mi, gdzie jest pierścień, evencie, bo bez tego to raczej do jakiegoś dobrego konsensusu to my tu nie dojdziemy. Podatki zmniejszcie, no właśnie. I wy, panowie, zapraszam was. O, właśnie myślę gdzie. No do Nornaurhach. Boże, nie wiem, nazwijmy to jakoś normalnie. Nie wiem, bo to jest miejsce, do którego całe wojsko idzie. Uff, nie mam pojęcia, jakaś normalna nazwa, jakieś, weźmy z okolicy coś, jakieś takie tutejsze nazwiennictwo. Ost in Rai. Ryl. Ost in Ryl, może być, tak, to jest Ost in Ryl, dobra. Teraz to jakoś brzmi sensownie. Teraz przynajmniej wiem, gdzie wysyłam wojska, a nie do jakiegoś... Teraz wysyłamy wojska do normalnego miejsca. A nie do jakiegoś z nazwą, która po prostu nie przechodzi przez gardło żadnemu śmiertelnikowi. Albo przynajmniej takiemu, który nie spędził 10 tysięcy lat na czytaniu Tolkiena. Dobra, czy to miasto się już ogarnęło? Ogarnęło się. Czyli to właśnie nie miasto, tylko forteca i dlatego miało taki problem, żeby się ogarnąć.
Sire. Aye, Lord.
O.
Aye. Joining our forces.
A to właśnie nie jest miasto, to jest... Znaczy to jest miasto! Myślałem, że to forteca jest. Tak po wyglądzie, a to jednak miasteczko, okej.
Aye, Lord.
Zostawmy mam 7 tych, a resztę nam oddajcie i my idziemy w takim razie na front tutaj tym wojskiem.
Closing in the enemy.
Trzeba to wojsko z miast wyciągać powolutku, bo ono tu nie musi siedzieć, a cóż... A siedzi. Nie musi, a siedzi, więc niechaj nie siedzi.
Aye, Lord.
Wiesz co, Gamil, zostań tutaj. Jesteś dobrym dowódcą, ale zostań tu, bo jednak trochę tych pieniążków to ty dajesz, stary. Do Austin Ryl zapraszamy wszystkich, wreszcie sensowna nazwa.
Today, sire.
O, tu w ogóle jeszcze jakieś wojsko, ale pewnie go nie będziemy mogli zabrać, bo jest to forteca! Ulubiony rodzaj miast Silverka! Fortece, kurde, czy forteca to nie miasta, ale no to jest po prostu mój ulubiony rodzaj infrastruktury miejskiej! Czy tam w sumie infrastruktury lenniczej, nie mam pojęcia, jak to nazwać. Grunt tego nienawidzę i grunt, że ludziska, to na tyle w tym odcinku. Jak się podobało, pamiętajcie o łapeczce w górę, jak się nie podobało, pamiętajcie o łapeczce w bok. Do następnego razu, cześć!